Za moimi plecami ma miejsce instalacja domku mobilnego, w którym na życzenie klientów zostały zamontowane drzwi i okna, które dostarczyła nam firma Tessa-Dom. Prefabrykacją domków zajmujemy się długo, dlatego wiemy, jak ważne jest zadowolenie naszych klientów.
Klienci firmy TOMEX z Osielska zdecydowali się na zakup całej stolarki u autoryzowanego dealera drzwi z Lisiego Ogona. Zarówno dwukolorowe okna z zewnątrz antracytowe, w środku białe od Drutexu, jak i drzwi wejściowe Optima 60 firmy Gerda kupili w salonie Tessa-Dom. W budynku o tak małym metrażu komfort akustyczny jest niezmiernie istotny dla wszystkich tu przebywających. Na 35 metrach kwadratowych mamy łazienkę, salon z aneksem kuchennym i dwie sypialnie. Żeby oddzielić od siebie te pomieszczenia, zastosowano tutaj 60 z wypełnieniem pełną płytą. To powód, dla którego tak wąskie, ale solidne drzwi ważą aż 30 kg.